Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam do przygotowania razem ze mną pysznego puree z dyni, którym można zastąpić puree ziemniaczane. Dynię umyłam, pokroiłam na mniejsze części i usunęłam miąższ z pestkami. Zawinięte w folię aluminiową kawałki dyni piekę w piekarniku podgrzanym do dwustu stopni Celsjusza przez około czterdzieści pięć minut, aż do miękkości. Po upieczeniu obieram dynię ze skórki i duszę praską do puree. W zależności od rodzaju dyni do puree można dodać masło lub sól oraz, jeśli jest zbyt wilgotne, odcisnąć je na sitku o małych oczkach. Puree z dyni można ubić łyżką w misce i wyrzeźbić w nim ozdobne zagłębienia. Przed podaniem puree z dyni dekoruję listkami świeżej mięty. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywna kuchnia kropka p l.